Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I powiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał sobie: Co tu począć? Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: Tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pierwsza myśl i refleksja taka, czasami słyszymy, że my głosimy albo chcemy, żeby jak najwięcej wartości chrześcijańskich, ewangelicznych było wśród nas. I jest wielu ludzi, którzy bardzo często wyśmiewają te wartości chrześcijańskie. I pomyślmy sobie teraz o takiej właśnie sytuacji. Wartością chrześcijańską jest to, co między innymi dzisiaj Pan Jezus mówi, że pamiętaj o zgromadzeniu skarbów przed Bogiem przede wszystkim, a potem także pomyśl o tym, co jest tutaj na ziemi. Najpierw od Boga, a potem dopiero dla siebie tutaj na ziemi. I oczywiście proszę sobie wyobrazić teraz swoje życie, jeżeli byśmy na przykład przestawili to całkowicie. Co się dzieje? Myślę, że nie trzeba jakoś wielce, powiedzmy sobie, patrzeć w swoje sumienie. Wystarczy także i popatrzeć na to, co się dzieje wśród tych ludzi, którzy rzeczywiście tak zrobili, czyli zupełnie odwrócili porządek ewangeliczny.
I co się dzieje najgorszego? To, że czasami tracą pieniądze, to jeszcze nie jest problem. Najgorsza jest rzecz taka, że tracą siebie, tracą wolność, są zniewoleni całkowicie. Znam taki przypadek konkretny, gdzie rzeczywiście ktoś naprawdę powiedział, tak bardzo kocham pieniądze i do tego się szczerze przyznał. I ta osoba naprawdę bez przerwy chodziła z takim wielkim przekonaniem, że za mało, że za mało, że za mało. Mimo że tam tych dóbr było dość sporo. Dlatego też trzeba nam bardzo się pilnować, bo każdemu z nas to grozi. Weźmy tą sytuację na początku Ewangelii, której Pan Jezus powiedział, znaczy ktoś zwraca się do Pana Jezusa, no bo przecież wszyscy żyjemy, ale też jesteśmy w takich sytuacjach, że ktoś nam umarł i jakiś spadek nam się należy. Proszę zobaczyć, jak co się dzieje z ludźmi, którzy chodzą do kościoła, przyjmują Pana Jezusa i nagle, jak jest kwestia spadku, no to zaczyna się tragedia. To pokazuje tylko, że chciwość dotyczy każdej i każdego z nas. I myślę, że trzeba się naprawdę bardzo modlić o to, żeby mieć zdrowy stosunek do spraw dotyczących tutaj na ziemi. Zdrowy. Mój ksiądz profesor swego czasu w seminarium nam mówił, i do dzisiaj pamiętam to, bo jako kleryk, więc to już było prawie ponad 40 parę lat temu, i powiedział nam bardzo jasno: jeśli Ewangelia nie opanuje twojej kieszeni, to jesteś biedny. Możesz mieć nawet dużo pieniędzy, ale jesteś biedny. Więc myślę, że to dotyczy i przekazuję to jako doświadczenie swoje i dla innych. A wszystko to właściwie jest, znaczy na to wszystko, co powiedziałem do tej pory, chciałbym, żebyśmy zauważyli jedną rzecz z przesłania świętego Pawła do mieszkańców Rzymu. Kiedy mówił o Abrahamie, on mówi, pokazuje, że on nie wykazał żadnego wahania czy niedowierzania, ale się umocnił w wierze. No to jak nie miał wahania, nie miał niedowierzania, to po co on się musiał umacniać w wierze? A no właśnie. Każdy człowiek, któremu się wydaje, że już jest totalnie wierzący, jest idealnie nawrócony, no to już przegrał. I dlatego też prośmy Pana Boga, abyśmy cały czas chcieli umacniać się w wierze. Wasza obecność dzisiaj tutaj na tej Eucharystii jest kolejnym krokiem w umacnianiu się w wierze. Nie ma obowiązku dzisiaj być na mszy świętej. Ale dlaczego jestem? Dlatego, że chcę umacniać się w wierze, żeby potem, tak jak Abraham, bez wahania, bez niedowierzania, wypełniać to, chociażby nawet tą walkę z chciwością, która przecież na pewno w każdym z nas jest.
Niech święty biskup Józef, arcybiskup Józef Bilczewski będzie nam pomocą. W jego życiorysie spotykamy właśnie, tak jak powiedziałem, że umarł w opinii świętości, a więc w momencie, kiedy już umierał, ludzie wiedzieli, że to był święty. Oczywiście to potem trwało, powiedzmy sobie, zbadanie tego jego życiorysu. Wiadomo, że to był jakiś okres czasu, bo on został niedawno w sumie też, jakoś tam 20 lat chyba temu, beatyfikowany, potem kanonizowany. Natomiast chodzi o to, że były, powiedzmy sobie, przeszkody obiektywne, żeby zbadać to jego życiorys. No ale w momencie, kiedy zbadano, kiedy zaczęto się modlić do niego, on także, Bóg przez niego zaczął także działać cuda. Więc mam nadzieję, że i wybłaga dla nas taki cud mądrego i dobrego używania rzeczy doczesnych tutaj na ziemi.